Ale ten, czy będzie komentarz jakiś w tym temacie licytacji? Albo czy trwa licytacja? To oni wszyscy o tym wiedzą, nie?
No ale nie, ale jeszcze dwa, a
Tak, trwa, trwa, tylko trzeba powiedzieć o tym, tak?
Ale że przejście?
Nie, że licytacja.
Ale nie, nie, ale licytacja czego?
Licytacja komory, przejścia komory.
No tak, no właśnie o tym mówię. Dlatego mówię, licytacja przejście w sensie.
Ale czy to jest nagrane, czy nie, to jest jeszcze nagrane?
Nie, to nie nagrane.
Właśnie wszystko też zależy od masy. Ostatnim razem przyszedł kolega, który waży tak pod 100 kilo, wysoki. To tutaj w tym miejscu widziałem, że miał problemy.
Problem.
To się
A taka butla na ile mu starcza? Starcza na całą dobę?
To wszystko zależy od faceta, znaczy od człowieka, prawda?
No ja wiem, ale...
Czyli tak, czym większy wysiłek, tym krócej. On nie wie, gdzie ma iść, prawda? Przeszukuje. Szuka przejścia. Dalej czy kończymy?
Tak, tak.
Bo tam ewentualnie trzeba by jeszcze dalej przejść, ale to już nie macie, co nie?
Jak oceniasz tą komorę?
Bardzo fajna komora. Bardzo często są przejścia. Też miałem problemy z aparatem, żeby przejść.
A ciężko było? A ile ci starczyło powietrza?
Ciężko, ciężko. Zużyłem 240, a jest 160.
Czyli?
80.
No. Dobra.